Michał, skomplikowaliście sobie troszeczkę sprawę na koniec sezonu zasadniczego. 4 mecze do końca i no bardzo ciasno w tej końcówce ósemki.
Bardzo ciasno w tabeli jest, tak, bardzo ciasno w tabeli jest. Gdybyśmy wygrali ten mecz w Mielcu, sytuacja byłaby całkowicie inna, bo już byśmy mieli pewną ósemkę. No a tak niestety musimy walczyć w ostatnim meczu. No oczywiście teraz z Zabrzem jeszcze będziemy walczyli o te 2 punkty u siebie, bo to jest też bardzo istotny mecz. Myślę, że jeden mecz wygrywamy, znaczy myślę, no na pewno tak jest. Jeden mecz wygrywamy, już jest pewna ósemka. Walczymy o to szóste miejsce, tak jak były zapowiedzi przed sezonem, także mecz z Zabrzem, mecz z Płockiem, z Gdańskiem musimy wygrać. No.
Nawet bardzo bym powiedział, jeżeli chodzi o walkę o szóste miejsce, to będzie bardzo ciężko, bo musimy wygrać dwa mecze, żeby walczyć o to szóste miejsce. Jeden, myślę, jedno zwycięstwo da nam siódme, a jeszcze przy takim różnym układzie w meczów, jakie są jeszcze do rozegrania innych drużyn, możemy nie wygrywając żadnego meczu zająć ósme miejsce, bo to jest też możliwe, no ale nie ma co też patrzeć na innych i trzeba przynajmniej ten jeden mecz wygrać. Najbliższa szansa u siebie z Zabrzem, no i nie pozostaje nam nic innego jak walczyć do ostatniej minuty.
No dokładnie, troszeczkę tak. Brakuje tych punktów chyba z Puławami u siebie, tego jednego punktu na wyjeździe ze Śląskiem. Teraz mamy ciężki mecz u siebie z Zabrzem. Wiemy, że u siebie bardzo mocno gramy. No i będziemy walczyć o te 2 punkty.
4 ciężkie mecze, bo żadna z tych drużyn nie odpuści. Nawet Gdańsk, który gdzieś tam ma szansę wyrwać się spoza tej czwórki ostatniej.
No tak, z Gdańskiem to będzie, mi się wydaje, że może być nawet trudniejszy mecz niż u siebie z Zabrzem, bo chłopaki są bardzo waleczne. Tym bardziej, że grają u siebie, a z tego, co ostatnio oglądałem na ich stronie internetowej, to mają naprawdę bardzo fajną publiczność i to trochę niesie tych chłopaków. No, także myślę, że będzie z nimi bardzo ciężki mecz. Na pewno będzie, mi się osobiście wydaje, że będzie trudniej z nimi grać niż z Zabrzem u siebie.
Nawet bym był Zaryzykować mógłbym taką opinię, że ten ostatni mecz będzie trudniejszy od tego u siebie z Zabrzem, bo no, u siebie gramy zdecydowanie lepiej niż na wyjazdach. I nie patrzyłbym na to, że to jest Gdańsk. Gdańsk też pokazał, że można urwać punkty z Zabrzem, byli bardzo blisko zwycięstwa. No, niestety tam im się nie udało, a może nam się uda tutaj u siebie.
Myślę, że teraz właśnie z Zabrzem ten sobotni mecz. Musimy tu ugrać punkty. I ostatni mecz wyjazdowy z Gdańskiem, gdzie trzeba tam wygrać i przywieźć 2 punkty. No, wiemy, że mamy dwa mecze ciężkie z Płockiem i z Kielcami. Także tutaj w tych dwóch meczach będzie bardzo ciężko o punkty.
A jakiego Chrobrego możemy się spodziewać w tych czterech ostatnich spotkaniach rundy zasadniczej?
Walecznego, walecznego, bardzo walecznego. Będziemy walczyli o każdą piłkę i na pewno nie odpuścimy.
No ciężko powiedzieć, bo każdy mecz będzie inny. No z Wisłą u siebie też żeśmy walczyli, z Vive również i te mecze na pewno będą takie, że będzie bardzo ciężko wygrać. Z Górnikiem no, zostawimy 100% albo nawet 110% tego, co mamy na parkiecie i zobaczymy. No, może to wystarczyć, może też nie wystarczyć, ale jeżeli będziemy walczyć, to na pewno z podniesioną głową zejdziemy z boiska i to nam jakoś tam podniesie morale na następne mecze.
No na pewno będziemy walczyć o każdy centymetr parkietu i każdą piłkę. Oddamy serce na parkiecie i będziemy walczyć o każdą piłkę.
Słuchajcie, na finishie zostajemy od razu i nie ma siedzenia, bo się zasiedzicie, zostało pół godziny treningu.